I wracam jeszcze z jednym fajnym filmikiem, unboxingiem i prezentacją w sumie. To jest mój jeden z ulubionych zestawów penset. Jest tu 5 sztuk plus etui, zestaw marki Jimi Home JM-G200, nie, 2305, tak przeczytam, albo 2305, albo 2305, zwał jak zwał. Importerem jest Inpro, firma z Rybnika. Pensety kupione do majsterkowania w sieci sklepów X-Kom. Tutaj macie pokazane, jakie macie końcówki. Są to pensety non-magnetic, bardzo fajne, bardzo dobre, całkiem z twardej, dobrej stali. Znaczy, dla mnie, według mnie są z bardzo, bardzo dobrej stali. Taki zestawik, nie pamiętam, ile kosztował, nie były tanie, ale nie były też jakieś super drogie. Zaskoczony byłem, że są non-magnetic, czyli ze stali kwasoodpornej, czyli nie zawierają żadnych metali, które są ferromagnetyczne ani paramagnetyczne, czyli nie można ich namagnesować. To przydatne jest na przykład w zegarmistrzostwie, ale też przy niektórych fajnych, precyzyjnych elementach, żeby Wam się na przykład śrubki nie przyklejały do pensety i tak dalej, i tak dalej. Na pewno też inaczej przewodzą prąd. Trzeba bardzo o nie dbać, bo powiedzmy sobie szczerze, przy upadku na końcówkę zawsze dochodzi do przesunięcia albo do wgniecenia, uszkodzenia. Jeśli używacie w zegarmistrzostwie, to nie musicie ich wtedy, tak jak traktowało się zwykłe pensety, rozgrzewać palnikiem, bo przypomnę, był kiedyś taki patent, że używało się w zegarmistrzostwie penset magnetycznych, bo były tanie i dostępne i żeby je pozbawić namagnesowania, to się je traktowało palnikiem, dlatego że palnik po rozgrzaniu metalu do czerwoności traci on właściwości magnetyczne, bo są rozpraszane po prostu w stali, tak? Więc to był taki sposób na rozmagnesowywanie elementów, które ulegały namagnesowaniu, zwłaszcza penset. No i tak w sumie powiedzmy sobie szczerze, że jak piorun uderza z nieba, tak to piszę, w ziemię, to ten ładunek, który leci w ziemię, też jest rozpraszany. On dociera, rozprasza się po wszystkim w okolicy, ale przypuśćmy, że bardzo głęboko dociera do ziemi i tak de facto jądro ziemi, które jest rozgrzanym metalem albo stopem metali i W sumie czego jeszcze może być stopem? Bardziej tylko metali. No. Może tam jakieś są dodatki stopionych skał, magmy i tak dalej, no bo wiadomo, że magma wypływa, ale to może być po prostu efekt tego, że jądro Ziemi rozpuszcza skały i one się tak de facto wydobywają przy erupcji wulkanów. Zresztą, dobra, rozgadałem się na temat głupi, ale cóż. Więc teoretycznie jak taki ładunek z pioruna uderzy i dotrze do jądra Ziemi, to on zostaje w całości rozproszony w metalu, który jest stopiony. To jest taka właściwość metali. Ja się bawiłem już naklejką od plomby, tylko którą? Tą bodajże. Zobaczmy sobie te pensety. Jestem bardzo z nich zadowolony, chociaż bo to jest ogólnie mój drugi zestaw, więc no nie bez powodu kupiłem drugi, żeby mieć zapas. Mega przydatna rzecz przy majsterkowaniu z drobnymi mechanizmami i z mechaniką precyzyjną. Dla mnie bardzo ważne. W pudełku już nic więcej nie ma. Tutaj jest jakaś tam wzmianka. Bardzo kiepskie te certyfikaty, czy co to tam dają. 2024 rok produkcja, miesiąc piąty i tyle. Tutaj Jimi Home jest a premium brand for household tools. No nie zawsze, bo niestety nie wszystkie produkty Jimmy'ego Home są udane. Etui bardzo miłe. Nie wiem, czy to jest prawdziwa skóra. Ja obstawiam, że prawdziwa skóra. W sumie czekajcie, powącham. Nigdy się nie zastanawiałem. Chyba prawdziwa. Bardzo miłe w dotyku, szorstki jest ten materiał. No i patrzcie, pensety, 5 sztuk. Na tej nie ma akurat końcówki, spoko. Jest tak nietypowo zagięta, więc nie byłoby opcji założyć, ale pensety są naprawdę sztos. Żeby Wam to pokazać, wyciągnijmy sobie którąś taką może bardziej zagiętą. Może tą. Piękne są te pensety, ja je po prostu kocham i ubóstwiam dosłownie. Nie bez powodu kupiłem dwie sztuki. Schodzą się końcówki, nie wiem, czy to będzie widać idealnie albo prawie idealnie. Do majsterkowania precyzyjnego rewelacja. Do śrubek i tak dalej, nie lepią się. Chyba że chcecie, to możecie sobie kupić pensety magnetyczne, przydatne na przykład przy elektronice, żeby coś złapać, przenieść. I na przykład, nie wiem, żeby się śrubka przyczepiła, tak? Ale serio, nie są magnetyczne, tutaj nic się nie przykleja. I najgorsze jest to, że nie mam magnesu. A nie, mam magnes, czekajcie. Przecież ja mam tutaj słuchawki Samsung Buds 2 Pro, chyba 2 Pro.
Tu jest magnes ogólnie w spodzie. Nic się nie przyciąga, nie ma żadnej reakcji na magnes. Czyli to są w pełni non-magnetic, nierdzewne. Powinny wystarczyć na całe życie, jeśli będziecie je szanować, pensety. Także ode mnie pełna rekomendacja. Polecam z czystym sumieniem. No, oczywiście ci, co obejrzą, to będą wiedzieli, co kupić. No ale cóż, jeśli się podobało, oczywiście zachęcam do lajkowania i subskrybowania kanału. Zaraz wracam jeszcze z jednym filmikiem albo z trzema, zanim będzie Mac Mini. Wiem, że trochę przeciągam, ale cóż, tyle filmików jeszcze od dawna nie nagrałem za koleją, więc no cóż, muszę się trochę ogarniać z czasem i lecimy zaraz dalej. A w sumie to powinno być w ten sposób. Także zapraszam za moment. Hej!